Jesteśmy w Beskidach, gdzie prym wiodą heligonki. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym przepięknym instrumencie. Zapraszam. Dzień dobry, nazywam się Maksymilian Czerwiński i w tym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o instrumencie, który mam tu ze sobą, a dokładniej kilka instrumentów. I jest to heligonka. Historia heligonki w Polsce ma swoje korzenie w okolicach dziewiętnastego dwudziestego wieku, a więc jest to całkiem niedawna historia, ponad sto lat temu. Przywędrowała do nas z Austro-Węgier. To były czasy zaboru austro-węgierskiego, czyli wtedy, kiedy nasi dziadkowie, pradziadkowie służyli w armii cesarskiej. Tam się pierwszy raz zetknęli z tym instrumentem. No właśnie heligonka to był taki instrument typowo używany w wojsku podczas takiej biesiady. No i takie pierwsze instrumenty, które do nas tutaj przewędrowały, to były instrumenty rodzinnej wytwórni braci Hlawaczek. I są to instrumenty z Czech, dokładnie z miejscowości Łuny i Chorowice za Pragą. A potem tutaj właśnie mamy taki już instrument z późniejszej produkcji, nawiązujący do, do tej rodziny Józef Hlawaczek. No i potem rynek zrewolucjonizowała firma Hochner, która w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wyprodukowała właśnie taki model heligonki, który stał się już tutaj bardziej popularny i bardziej dostępny. Trzeba powiedzieć, że te instrumenty w początkowym okresie były bardzo drogie. Mało było kogo stać, żeby sobie kupić heligonkę. No dlatego tutaj pierwsze instrumenty, jakie ludzie sobie zakupili, były nabyte w formie takiego handlu wymiennego. Tak się mówiła, że taka heligonka była równowarta co najmniej jednej krowie, a przynajmniej trzeba było wymienić konia za tą heligonkę. No i tak pierwsze instrumenty, które do nas dotarły, były w tonacji C F bądź B-dur, S-dur. Zwłaszcza tutaj B-dur, S-dur to była taka, to jest taka popularna tonacja, zwłaszcza do instrumentów dętych, tutaj jak grały te instrumenty. Mamy tutaj instrumenty dwurzędowe, trzyrzędowe i tutaj w zależności ile tych rzędów, no to mamy tyle tych tonacji, czyli tonacja C-dur, F-dur podstawowa i mamy jedną molową D-moll, albo tonację tutaj heligonki trzyrzędowe G-dur, C-dur, F-dur i mamy wtedy D-moll i A-moll. A jak jest zbudowana heligonka? To na pozór bardzo podobnie do akordeonu. W zasadzie wyróżniamy tu trzy podstawowe elementy, takie jak prym, Czyli to jest ta część, gdzie gramy melodię. Tutaj trzeba powiedzieć, że tak jak mówiliśmy, heligonki są dwurzędowe, trzyrzędowe, mogą być pięciorzędowe. No to tutaj w tym prymie mamy gryf i to jest to, jest to, to gdzie są guziki. W tej części właśnie prymu mamy tutaj włożone głosy, które, którymi gra, gramy melodię. Mamy miech. Miechem nabieramy powietrza. Miech jest zbudowany, wykonany z kartonu, oklejony skórą. Narożniki są metalowe. Także miechem tutaj pompujemy powietrze. To są nasze płuca heligonki. I mamy część basową, gdzie gramy akompaniament na melodii. Tutaj w heligonce przede wszystkim różni się to tym od akordeonu, że mamy mniej tych dźwięków, mniej basów, mniej akordów, no ale za to są taki, ten bas jest taki dużo, dużo potężniejszy, mocniejszy. Także mamy tutaj w heligonce dwurzędowej osiem tych guzików, tutaj w heligonce trzyrzędowej dodatkowo cztery, czyli dwanaście. No i mamy w tej części basowej tutaj przede wszystkim ozdobną część stanowią takie głośnice, którymi przelatuje powietrze. No i tędy też się wydobywa dźwięk. Tutaj z tej strony od tej kratki też. Tutaj część basowa to mamy właśnie te grube basy heligonowe i to jest coś, co nam mówi o tym, że to jest heligonka właśnie. Te grube heligonowe basy. Mamy taki instrument, który też jest heligonką, nazywamy go, ale już takich grubych basów, tych głębokich nie ma. Dlatego możemy powiedzieć, że to jest akordeon diatoniczny. Bo heligonka jest takim rodzajem akordeonu diatonicznego. Z kolei w części prymu yy, mamy tutaj głośnicę, tak jak już wspomniałem wcześniej, w którym tu są trzy. A jeżeli mamy trzy głośnice, to grają trzy głosy i te głosy to są takie płytki. Tutaj mamy płytki zalane w wosku i te płytki mamy właśnie wykonane z różnego materiału. Takie najstarsze instrumenty, najstarsze heligonki yy, posiadają głosy cynkowe yy, albo mosiężne, a już takich nowszych, no to mamy głosy wykonane, z, to znaczy płytki z aluminium. No ale te płytki jeszcze w, w środku tutaj posiadają taki języczek, nazywa się stroik i to jest ten głos, który, którym właśnie za pomocą powietrza nam drga i tu powstaje ten dźwięk.
No tutaj mamy taką starszą głośnicę, ale może w tej cynkowej. Czyli heligonka, możemy powiedzieć, jest, ma podobną zasadę działania jak harmonika ustna. Możemy tak zagrać. Teraz czym większa ta płytka, tym dźwięk jest niższy. A tutaj wy-, y, niższa płytka, mniejsza, dźwięk będzie wysoki. I tutaj teraz najważniejszym elementem właśnie w, przy tych głosach jest to, że y, one są nastrojone, te płytki, te strojki w, w różny sposób. To znaczy mamy dwa różne dźwięki na jednej płytce. O, jak tutaj będziemy teraz wpuszczać powietrze, jest inaczej nastrojony niż jak będę, w, będę to powietrze wtłaczał. I to jest właśnie ta najważniejsza różnica między heligonką a akordeonem, że w dwie strony, jeżeli przelatuje powietrze, mamy dwa różne dźwięki. W akordeonie jest to tylko jeden dźwięk. Te głośnice są wykonane zazwyczaj z yy, twardego drzewa, z jesionu, z, z olchy. No i tak jak mówiłem, zalane są woskiem. Heligonki w odróżnieniu od akordeonu są wykonane z bardzo wieloma ozdobami. I tutaj w zasadzie co jedna to piękniejsza. Przede wszystkim podstawową taką rzeczą, na którą zwraci, warto zwrócić uwagę, jest galeryjka, najczęściej chromowana albo pozłacana, może być też z mosiądzu. Tutaj jest na przykład też taka na złoto. Bardzo, bardzo dużo ozdób. Tutaj przede wszystkim też w, w obudowie jakieś inkrustacje, intarsje, metalowe okucia ze wzorkami. No i kolorowy miech, którym się okleja właśnie też jakimś materiałem albo kolorowym kartonem. Już tu wspomnieliśmy o głośnicach, które nam właśnie też bardzo, bardzo często je można spotkać w zasadzie w każdej heligonce, w akordeonach nie ma tego. Ładnie wykonane guziki, parownik, który wypuszcza, regulujemy przepływ powietrza, możemy nabrać, wypuścić. No i pasek tutaj basowy z regulacją, jakieś stopki. Tu mamy jeszcze taki regulator właśnie tego paska, można skrócić.
No i guziki też wykonane z różnego materiału. Mogą być drewniane, z plastiku, perłowe. To już tutaj nie ma, nie ma znaczenia. Mamy na przykład osłonę miecha też w heligonce. No i przede wszystkim heligonki swoją, swoją markę biorą od nazwiska wytwórcy. No i tak tutaj jest heligonka na przykład austriacka. Tutaj już heligonka moja, którą wykonuję z moim nazwiskiem. Akurat ta będzie taka rzeźbiona ręcznie. Tutaj słowacki twórca, czy czeski, Hochner, niemiecka firma. Obecnie heligonka przeżywa renesans. Tak jak była popularna, kiedy powstała, potem naturalnie wyparł ją akordeon. Tak dzisiaj coraz więcej młodych ludzi, ale też ich starszych, wraca do tego instrumentu. Ma coś takiego w sobie, że przyciąga coraz większą rzeszę ludzi. Głównie wykorzystywana jest w rodzinnych spotkaniach, w zespołach folklorystycznych, w kap-, można spotkać ją w takich w kapelach nielicznych. To, że też jest takim troszeczkę ograniczonym instrumentem, nie daje nam pełnych możliwości jak akordeon, ale te podstawowe trzy funkcje ma, więc w zespołach jak najbardziej regionalnych. No i w, oczywiście jako instrument solowy, oczywiście z, w duecie z wakatem. Zapraszam do kolejnych odcinków, gdzie nie będę już opowiadał o historii, budowie i ogólnie o heligonce, ale już skupimy się na dźwięku heligonki, na przykładzie prostych, znanych i lubianych melodii, który może każdy z Was zagrać. Tam Wam wytłumaczę, jak się gra i będzie można się nauczyć. Do zobaczenia.